Wielu graczy, wiele drużyn, będzie to święto tej dyscypliny. Wystąpią najlepsi z różnych części kraju.
Zjeżdża się do Wrocławia 21 drużyn z całej Polski, a drużyny będą podzielone na grupy elit, gdzie wystąpi czołówka polskich drużyn, najlepsi zawodnicy, bardzo grający fizycznie, efektownie, układy taktyczne, plus tacy pretendenci do tej grupy, pozostałe drużyny, które też będą miały szansę zdobyć Mistrzostwo Polski.
Pośród zespołów będą i nasi reprezentanci.
Chcemy co najmniej zająć miejsce na podium. Najlepiej byłoby walczyć w finale oczywiście i zwyciężyć w tym finale i założyć koszulki mistrzów Polski. To jest niestety nie tylko nasz cel, ale również pozostałej czołówki, dlatego sądzę, że mecze w grupie Elite na Mistrzostwach Polski będą naprawdę zacięte i warto będzie przyjść to zobaczyć.
Jest co najmniej kilka drużyn, które wymienia się w roli faworyta. Walka o podium może być niezwykle zacięta.
Głównymi konkurentami będzie drużyna, która już dwukrotnie zdobyła Mistrzostwo Polski, czyli drużyna Furious Goats z Poznania oraz z tego sezonu mistrzowie halowi Polski, drużyna ze stolicy Grandmaster Flash. Oprócz tego w walce o podium liczy się bardzo drużyna z Sosnowca Spirit on Lemon.
Największe emocje będą w niedzielę podczas spotkań finałowych. Turniej warto jednak oglądać od samego początku.
Sobota to mecze grupowe z podziałem, tak jak wcześniej zaznaczyłem, na Elite i Challenger, gdzie będzie można skupić swoją uwagę na oglądaniu tego Ultimate na najwyższym poziomie. A z grupy Challenger też bardzo dobrze grające drużyny będą miały szansę na awansowanie do walki o podium. A wieczorem w sobotę będą baraże właśnie pomiędzy najsłabszymi drużynami Elite i najlepszymi drużynami Challenger. Niedziela to mecze już fazy pucharowej i finały. Sam finał przewidziany jest na godzinę 15:30.
Wszystko oczywiście na polach marsowych Stadionu Olimpijskiego.